Hej, witam was gorąco. Dziś cofniemy się do lutego dwa tysiące trzynastego roku i złapiemy za Dead Space trzy od Electronic Arts. Oczywiście mamy tu tryb dla pojedynczego gracza, y, tryb kooperacji, y, New Game Plus, y, czyli zaczynamy przygodę na wyspie Tau Volantis z dodatkowymi przedmiotami, które nie były dostępne za pierwszym podejściem, ustawienia i tutaj realizacja kodów i dodatkowe jakieś tam bonusy. Okej, może zaprezentuję wam pierwsze dziesięć minut gry, ponieważ prolog według mnie jest epicki, jest po prostu tak epicki, że jest epicki. I zaczynamy. Oczywiście mamy tu poziomy trudności: casual, normal, hard, impossible, czyli no, a dobra, dajemy normal. I zaczynamy. Dobra, czekamy. Aha, zapomniałem wam powiedzieć o pewnej opcji, mianowicie istnieje tutaj możliwość stworzenia własnego, y, modelu wymarzonej broni, ale może to później wam zaprezentuję. Dead Space trzy. Tom, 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 tom! Ale naprawdę należą się niskie ukłony w stronę grafików, ponieważ grafika jest tu świetnie, no dobra, miałem powiedzieć świetnie zoptymalizowana. <laughs> Nie, wygląda po prostu epicko, a optymalizacja gry jest miazga, po prostu miazga. A, frajer. Jak dobrze zauważyliście, nie jest to Isaac Clarke, czyli protagonista.
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
Zobaczycie, kto to jest. Zobaczycie, czy on ma istotną rolę, a może nie.
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero.
Może jest tylko mięsem ar- armatnim.
Serrano, do you read me?
A może jest przyrodnim bratem Isaaca, ha? Wszystko zobaczycie na filmiku.
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
No jak to co? Myśl, człowieku, myśl, co masz znaleźć. Po cholery ci wiedzieć co.
What? What? Dang it!
Hm, świetnie. Warto wspomnieć, że na moim kanale ukaże się recenzja z tej gry, tyle że nie na Grupa pięćdziesiąt jeden, ponieważ, ponieważ nie, tyle że zrobię drugi kanał. Okej, ale spójrzcie, czyż, te, czyż ten śnieg nie wygląda epicko? Okej, dobra, won mi z tym tutorialem. I przeładowujemy broń. I tu jeszcze tak na wstępie pokazuję wam ekwipunek, który wygląda prawie że tak samo jak względem poprzedniej części.
You can do this. Okay, the pen out on you. You're a soldier, right?
Right. Gun's not even loaded.
Okej. Idziemy siać pożogę i zniszczenie kolesiem, którego imienia dalej nie pamiętam, ale nieważne. Nie, mówił! Y, że, jak on się nazywał? Tu pięćset dwadzieścia... Ojejku, ojejku. Mówił, tylko nie pamiętam co, jestem żołnierzem pięćset dwadzieścia do tego kolesia, czy coś. Nie, nie pamiętam. Coś, chyba pięćset dwadzieścia... Nie, nie wiem, pięćset dwadzieścia. Gówno, nie pamiętam. Ojejku.
Hey, Doc, I found it.
Good. Can you get inside?
It's all sealed up.
Look around. There must be a way.
Finally, some ammunition.
Ojej. No ale żyje jeszcze. Dobra, nie. No, no, na pewno. Head, headshot. Nie, nie klatkuj. No nie! Czemu on nie ma stazy jak Isaac? No i co się gapisz?
Doc?
Ha, ha, ha.
Good. You're looking for a cylinder, about half a meter long.
I koniec tego.
Do you see it?
Dobra, może wyjdziemy do środka. Okej. Mogę ustawić trochę większy poziom trudności. Co się gapisz? A, nie! Dobra. Okej, jak wcześniej wspominałem, gra została wypuszczona yy, bodajże trzynastego lutego na konsolę yy, PlayStation trzy, Xboxa i P C. Okej, mamy... Tak. Mam quest! Quest complete!
I got it. Doc, I got it.
Ale będzie jazda później, ale będzie orgia. Ale będzie jazda. Ojejku. Uuu. Tak. Tak to się robi. Matrix! Uuu.
Tim, where are you?
Hey, Doc, I'm, I'm hanging from a cliff. Uh, but I got whatever this is.
Ale jestem ninja.
The codex!
Jak się skacze?
It's the key to saving everything! Meet me at the silo and don't stop for anyone!
Isaac Clarke jest żałosny przy mnie. Uuu, no leć! Człowieku! No! A, no sorry, pomyliły mi się klawisze. Brawo, Michał. O nie, o nie, o nie! No, jasne. Co to ma być? Co to ma być? Ale w co ja mam strzelać? A w nic. Wow.
No, na pewno. Unik jak żółw. Ha! Chociaż żółw tak nie robi, ale dobra. Dobrze. Wstawaj. Ale jesteś epicki. Protagonista Isaac Clarke jest przy tobie żałosny. Chociaż on ma fajniejszy... Nie, obydwoje. W sumie obydwoje macie żałosne włosy. <laughs> Jaka mina, naprawdę. Dziwny wyraz twarzy. O, o, czyżby zbiorowa mogiła? Jak to w horrorach bywa? Chociaż w tej części jest więcej akcji niż horroru, ale dobra.
Fine young soldiers, every one of them.
General Mahad, sir.
No. No.
Earl Serrano, always the optimist.
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time.
Jest jeszcze czas.
Lost control!
Tak.
And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right. You love the Earth, son? Your mom and dad? Yeah, yes, sir, of course. Good. Glad to hear that.
Pieprzony frajer. <laughs> Mówiłem wam, naprawdę fajny prolog. I mocne zakończenie. W ogóle jest epickie. Cofamy się o parędziesiąt lat wcześniej i wszystko dowiadujemy się, jak to się rozpoczęło. Da się na chwilę. Dobra, bo tutaj już będzie... Ale mi się gra tnie, ale mi się gra laguje. Dobra, już mi się nie laguje. Dobrze, wchodzimy jeszcze na chwilę w menu i może wam pokażę, jak wygląda crafting w tej grze. Chapter select. Okej, gra ma bodajże chyba gdzieś koło dwudziestu rozdziałów. Nie wiem, jakiś taki fajny moment chciałbym wam pokazać, ale dobra, niech będzie ten. I poziom oczywiście normalny.
Z tego co wiem, wy-, E A wypuścił również D L C do Dead Space trzy, ale nie wiem, nie gram, nie miałem okazji. Okej, i tu już mamy naszego protagonista. No! <laughs> To nie jest nasz prota-, protagonista.
Isaac.
Isaac, Isaac.
Well, I'll be dead.
Dobra, wol mi z kamerą, muszę pokazać, y, ludziom Isaaca.
For a research facility up the ridge.
No, cieszę się, dobra. Tak, jest to Isaac Clarke. Tu widzimy taki fajny bonusik koło, y, naszego paska życia. Mamy podaną temperaturę bohatera. Jeżeli jest zbyt zimno, musimy udać się pod jakiś ogień i w ogóle uratować się od wymrożenia. Wymrożenia?
The elevator shot.
No, tak to się chyba mówi.
Scratching around.
I robimy prąd, tak jak to się teraz w tych czasach robi. Prąd zrobiony i to mamy stół do craftingu, czyli tworzenia broni, upgrade'owania jej i w ogóle przechowywania różnych przedmiotów. Dobra. Dobra, już tu widzimy, tworzymy na przykład model broni i tu różne jego elementy, ale ja wam już nie będę pokazywał, ponieważ mam taki syf związany z tym, że zostawię wam to. Aha, właśnie, zapomniałem, to jest... Ja, ja pamiętam, ja już kiedyś ten moment przeszedłem. To będzie straszna zagadka i w ogóle. Dobra, i wracamy się. No, co jest grane? Co? Co? No, uciekaj, frajerze. Jeszcze cię dopadnę. Nie żeby coś, ale... Tak. trzydzieści siedem zero. O. A Isaac powoli ma chyba stan podgorączkowy. Powinien mieć trzydzieści sześć sześć albo coś takiego.
This is Private Sam Ackerman, forty-first Engineering.
Wiem, trochę jest mało fi-, walki w tym filmiku, no ale postanowiłem wam pokazać prolog, aby wam nie spoilerować tego tytułu i...
Then they started changing. Became sensitive to bright light. Just shining my flashlight would send them into a violent rage.
Dobra.
I disabled the elevator to trap them down there.
Uuu.
God rest their souls.
No, już wam pokazałem ekwipunek. I w-, warto jeszcze wspomnieć, iż... Dobra, idziemy tędy. No, na pewno. Mały karzeł jakiś. Dobra, może tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, komentowaniu moich filmików, dawaniu łapek w górę i łapek w dół. No dobra, może bez tych łapek w dół. Pozdrawiam, na razie. Dobra.